Dzień dobry. Nazywam się Jolanta Brzozowska. W tym roku kończę sześćdziesiąt lat i zapraszam Was do mojego świata. Świata kobiety praktycznej, która mimo pracy zawodowej, mimo ograniczonych środków, jest szczęśliwa, zadowolona, uśmiechnięta, dba o swoją urodę i jak wszyscy mówią, robi to najlepiej. Jeżeli chcesz być wiecznie młody, radosny, uśmiechnięty, posłuchaj mnie. A ja Ci powiem, jak praktycznie, mając ograniczone środki, dbać o swoją urodę, jak dbać o swoją dietę, jak dbać o swoje zdrowie. Przekonam Cię, że nie zależy to ani od drogich kosmetyków, ani od luksusowych restauracji czy potraw, które pochłaniają Ci pół dnia pracy, a potem i tak jest efekt średni. Pokażę Ci, że fit, jedzenie, wcale nie musi być niesmaczne. Pokażę Ci, jak żyć każdego dnia, dzień po dniu, żeby mimo tego, że lata mijają, Ty nie robisz się wcale starszy i gorszy, że wiek to tylko cyfra, że szczęście tkwi w Tobie, a żyć należy tu i teraz.